Tu, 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 witajcie. Jesteśmy w Roleplay. Dodali koniki. Chcecie zobaczyć mojego? Ja zawsze robię swojego konia tak. Już piszę nazwę. Grac. Dobrze, dobrze napisałam. Zmieniamy teraz kłonika. I teraz przebieramy siebie, co nie? Dobra. Lecimy z tym koksem. Grajcie się. Mm, widzowie właśnie. Napiszcie w komentarzach, jeśli odcinki mają być częściej. No, <laughs> no. Już nie jestem chora, więc też mogą być może trochę częściej. Tylko kiedy wróci rok szkolny, może być trochę ciężej z odcinkami, więc piszcie, jakbyście chcieli w tym czasie, kiedy na pewno nam się uda więcej, ok? Ok, chodźmy sobie teraz włoski. Weźmy sobie takie, przefarbujemy je, słuchajcie, na brąz. Ok. Dobra. Jesteśmy, słuchajcie, tylko sobie zmienimy nazwę. My, R, I, N, A. Białe. Ok. Będziemy sobie pracować, słuchajcie, jak w wiadomościach. Mm. Wiadomości, ale na początku sobie domek, wszystko. Już wiecie, o co tu chodzi. News, ok. I na początku chodź, chodźmy sobie przefarbować nasze włoski. Yy, no, tutaj. Exit. Ktoś tutaj pracuje? Nie wiem, ale muszę sobie przefarbować, słuchajcie, włosy na brąz. Ok, farbujemy. Mamy przefarbowane na brąz. I sobie zrobimy domek. No. Bierzemy sobie moje ulubione miejsce, jeśli będzie wolne. Dokładnie pamiętam, które to miejsce. Miejsce zajęte, słuchajcie. No to zróbmy sobie koło naszego miejsca tutaj. I pędzimy sobie na koniku. Jest ok. Tutaj taki domek, ok.
I tu nam się domek robi, a my jedziemy, słuchajcie. Dobra, pojedźmy sobie może mm, mm, dyskorolką, bo będzie szybciej. Ale nie martwcie się, kiedy znowu klikniemy konia, nasza Graciela. No nasz ko- konik będzie, tylko jak wyjdziecie z gry, to nie będzie. No. Słuchajcie, mamy troszeczkę, co prawda, daleko, ale to nas nie powstrzyma. Jedziemy sobie właśnie. W tym czasie, kto jeszcze tego nie zrobił, polecam zasubować kanał. Filmy nie są może jakoś bardzo często, ale kiedy się pojawia, to na serio może być ciekawie. No, bo testuję nowe, znaczy nowe rzeczy, na przykład teraz dodali te konie. No ale bardzo polecam, bo niedługo nagram odcinek z szukania nubów. Parę już znalazłam. Będziemy szukać na Candylandzie. No więc naprawdę polecam. O, słuchajcie, chyba pojechałam w złą stronę. No ale polecam w każdym razie. Niedługo też polecam wpadać. Jeszcze nie możecie wpadać, ale niedługo będzie... O, dobra, <laughs> zresztą. Słuchajcie, bo niedługo Kotlet planuje założyć swój kanał. Kiedy już będzie miał ten kanał, to podam wam nazwę, nie? Słuchajcie, ja tak teraz jeżdżę i nie wiem tak szczerze gdzie. Zapomniałam troszeczkę, ale przypomnij mi się zaraz, poczekajcie. Coś mi się wydaje, że w tamtą stronę, więc jedziemy w tamtą. Dobra, dajmy już naszego konika. No dobra. Nie wiem, gdzie wam tutaj też za bardzo pokazać, bo tutaj nic się nie zmieniło za bardzo oprócz tych koników. Co tutaj jest? U, co tu? Uuu, tutaj czeka na pociąg chyba. Słuchajcie, wjedźmy sobie do góry. Może i wtedy może znajdę ten. Bo to było gdzieś, no wiem mniej więcej gdzie, tylko muszę znaleźć ten podjazd i to no właśnie... Okej, to chyba tu, no. Czemu jestem, słuchajcie, taka trochę nienormalna? Nie wiem. Normalnie zamiast Marina miałabym napis... Miałabym ogólnie napis Alis dwadzieścia dwadzieścia N, znacie moją nazwę, tylko że nie robi się hashtag, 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 znacie to. No tutaj już mamy prawie to studio, więc jedziemy sobie.
O, już widać. Ej, ktoś tutaj zaparkował, to dziwne. Ale musimy, słuchajcie, zostawić naszego konia trochę dalej. Ja go zostawiam zawsze na dachu. Chyba że pada deszcz. No ale to jest taki roleplay, trochę prawdziwe życie, ale nie tak do końca, bo konie nie chodzą po drabinach. Ale koniki są fajne. A wiecie, jaki najbardziej Alis dwadzieścia dwadzieścia M lubi zwierzę? Kotek. E, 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 panie, panie, ja tu pracuję. Tutaj wiadomości, wiadomości, bla, bla, wiadomości. Tutaj widzimy, że one zabrały mi pracę. I trzeba, trzeba po prostu albo je zatrudnić, albo wyrzucić. Ale myślę, że lepiej zatrudnić. Dobrze, widzimy, widzimy wszyscy właśnie, że właśnie nie są polskie. Chyba. No i dobra, chodźmy sobie zobaczyć. No ale w każdym razie chodźmy. O nie, zajęłam miejsce, ale dobra. Tutaj sobie weźmiemy dodatki i to będzie u nas w naszym wypadku, słuchajcie, książka. Witam serdecznie. Wiadomości. Dopadły nas słuchy, że jeszcze nie subujecie kanału Alis dwadzieścia dwadzieścia M. Proszę zasubować. W książce pisze, że to wstyd te, tego kanału nie subować. Następne wiadomości będą o szesnastej. Dziękuję. Ty, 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 ty. A w każdym razie, nieważne. Słuchajcie, niedługo też wpłynie na kanał nowe intro. Możemy za to podziękować Kotletowi, ponieważ pomógł, yy, pomógł, głównie on. Głównie on zrobił prawie całe intro, miał aplikację, pomógł, wszystko założy, za, załączył. No, więc Kotlet, brawo. Mam nadzieję, że nie przegapisz tego odcinka. To chciałam wam pokazać nowość, ale to ostatnie... Teraz pojedziemy sobie w ostatnie miejsce, które chciałabym wam pokazać. W domu nie wiem, po co założyłam, skoro na chwilkę, ale chcę wam pokazać wszystko. No wszystko co nowe, ale nic więcej chyba nowego nie ma. Ale chciałabym wam pokazać jeszcze jedną rzecz w każdym razie. Więc jedziemy.
Tutaj trzeba pojechać. Jedziemy, jedziemy. Rzecz, na którą bardzo długo czekałam. No, musimy zejść z Gracielle. Gracielli, nie wiem, czemu ktoś gasił światło. Okej, jesteśmy. Na początku sobie zrobimy pożar, bo wiadomo, słuchajcie. Trzeba korzystać z życia. Moment. Tysiąc, okej. Już się pomału palimy, sobie zrobimy efekt. To na, nas nie zabije. A teraz chciałabym pokazać to. Zjemy sobie chips, chociaż nie lubię w prawdziwym życiu. Kolka. Okej, weźmiemy sobie teraz tu. Schowamy to i to. Weźmiemy chipsy. No i tak to wygląda. Tutaj ogólnie nie da się wyjść. Tu i tu. Pokażę wam ostatnie miejsce, gdzie udamy się w tym odcinku. Jeśli będzie więcej odcinków z, z tego, bo zrobimy serię. Zrobimy serię, słuchajcie. Serię Bloxburg niestety przestaniemy robić, ponieważ nie mogę jeszcze robić. W ogóle zmieniło się trochę zmiany chyba w moim domku. Ale nie martwcie się, kiedy niedługo też będzie odcinek z Bloxburga. I to chyba tyle. Chciałam wam pokazać tylko tą myjnię. Pa, pa!